Serce bestii. Jaskinia tętniła czerwonym blaskiem. Podziemia gór Kar'Mur skrywały coś, czego nikt nie chciał znaleźć. Ale Draven przyszedł po to celowo. Był wojownikiem Zakonu Tarczy, w pancerzu z ciemnego brązu, z runiczną włócznią wykutą w ogniu gwiazd. Nie nosił tarczy. Włócznia była wszystkim, czego potrzebował. Na końcu jaskini, pomiędzy czarnymi kolumnami skalnymi, coś się poruszyło. Gor'Mael. Potwór zrodzony z zaklęć chaosu i krwi. Nie był smokiem, nie był demonem, był czymś pomiędzy. Ciało pokryte błyszczącymi łuskami. Sześć oczu płonęło purpurą. Ryk wstrząsnął skałami. Znasz moje imię? Zapytał Draven. Potwór zaryczał. Czuję twoją stal. Draven nie odpowiedział. Ruszył. Gor'Mael zionął ogniem. Draven uskoczył, przetoczył się, błyskawicznie wstał. Potwór rzucił się naprzód. Masa, pazury, zęby. Draven uderzył włócznią. Człek przeciął powietrze i rozorał bok bestii. Krew trysnęła jak lawa. Potwór zawył i uderzył ogonem. Draven wyleciał w powietrze, uderzając o ścianę. Zbroja zatrzeszczała. Podniósł się. Z trudem. Jeszcze żyjesz? Zapytało coś z pogardą. Draven splunął krwią. Chwycił włócznię obiema rękami. Pęd. Cios prosto w gardło. Gor'Mael złapał ostrze zębami. Ale broń zaczęła błyszczeć. Runy rozjarzyły się błękitem. Magia kontra magia. Draven wbił włócznię głębiej. Potwór wrzasnął. Rozpętała się burza ognia i światła. Łuski pękały. Powietrze falowało. Ostatni cios. Włócznia przebiła głowę bestii. Ciało się trzęsło. Potem znieruchomiało. Draven odsunął się. Cały w popiele, zakrwawiony, ale żywy. Jaskinia drżała. Czerwona poświata gasła. Serce potwora przestało bić. Draven spojrzał w górę. Skończone. Odwrócił się i ruszył do wyjścia. Za nim leżał martwy Gor'Mael, ostatni z magicznych potworów tej krainy.